Hej, hej, witam wszystkich w Duel of Champions. W mojej drodze do jeden, jeden K Elo mam pięćset czternaście, dziesiąty level. Moją główną talią jest Mroczne Szmaty, talia Nekropolii, polegająca po prostu na, na naprawdę rozpuszczeniu przeciwnika. Moją pasywką jest dodaj wskazanemu stworzeniu licznik trucizn, czyli kosztuje to jeden, mm, jeden punkt ruchu. Wtedy ja nie mogę ani sobie dodać, mm, poziom mocy, ani, ani zwiększyć sobie mocy, ani magii, ani przeznaczenia. Tylko to polega na tym, że wtedy licznik trucizn mogę zadać, ale nie ma przeciwnik kart. Jej, siedemdziesiąt sześć, siedem, pięćdziesiąt dziewięć. Trochę on ma za dużo kart, mi się wydaje, w talii. Oczywiście, jak ja zaczynam, najlepiej zacząć sobie z pajączką. Stworzenie strzelec wojownik. Mm, nie wiem jak to... O tak, będzie lepiej. Zasadzka. Nakłada jeden licznik okaleczenia na stworzenie, które padło jej ofiarze. Czyli jak ktoś, jak ktoś, jak ktoś stanie mu na drodze, na tych dwóch polach, zmniejszy mu się poziom ataku o jeden. Tego. Jeden w dół spadnie za konszturę. O tak. To jest właśnie bardzo dobry, do, bardzo dobry, dobry, dobry system, gdy zaczynamy nekropolię i możemy z-, zna-, e, zaatakować tym pajączkiem, jak mamy go w ręku. W ręku. Dobra, widzicie? Jeden punkt mniej obrażeń. Czy to jeszcze też mu się zmniejszyło to? Chyba. Dobra, to tak. Ja wam teraz pokażę. Licznik trucizn jest zatruty. Gdy ja zmienię ruch na jego, on otrzyma jeden obrażeń. No i duszę latającą. I atak obrażeń mi zero, bo zero ma teraz, zmniejszyłem mu jeszcze. Na dodatek. Trochę go znerfiłem. Dobra. On ma kar-, on ma karty, które na przykład... Mm, jego talia polega na tym, że jak moje, e, karty giną, albo jego, niektóre jego karty rosną, czyli się pompują. To jest bardzo dobra talia, bardzo silna i bardzo ciężka. Ale ja jestem rozpuszczalnikiem, ja, ja ich rozpuszczę. Aczkolwiek się postaram. Hmm. Drzewo posadzimy, tu zbudujemy domy, tu posadzimy drzewa. Nie będę teraz zatruwał, ja muszę jak najszybciej wyłożyć te naj... najmocniejsze karty. Mm, to jest bardzo dobre. Infekcja dwa, gdy zaatakuje, zadaje dwa punktów, dwa, pf, dwa punkty, yy, zatrucia, tak jak tutaj, nie? Stworzenia licznik trucizn, tak, truciznę zadaje, tylko wtedy dwa nakładam, nie jeden. Dlatego to jest jedna z lepszych kart, które są w Nekropolii.
No i tam jeszcze oczywiście jakieś karty z małym damage'em, dużym, dużym pancerzem i życiem. Mało ma takich kart, które mają dużo, na przykład dużo życia po siedem sześć. Karta ognia ma, talia ognia i karty ognia. Nie wiem, Inferno, no Inferno, tak. Wiem, że Isamu gra inf-, Inferno, tak. No a tu już puste pole, mogę zaatakować. Drzewo powinno być zniszczone w kolejnej rundzie. Teraz tak. Hmm, regeneracja dwa, muszę pomyśleć. Bezcielesna regeneracja. Zwiększyć, wystawić żywo-, żywiołaka. Albo zatruć. Niewrażliwe. Wszystkie sojusznicy otrzymają plus jeden. Tego mógłbym się zacząć pozbywać. Powoli. Ty się będziesz regenerował i bił. No i zakończ tu. I już się trochę roztapiasz. Miał te siedem żyć, ale niech się roztapia powoli, powoli. Teraz mi może drzewo dopiero padnie. No i widzicie? On miał siedem obrażeń. Trochę pobił, trochę go zbiłem. Ale jest głupi, atakuje mi drzewo, a drzewo oddaje obrażenia. No i teraz tylko jeden obrażeń jego bojowy Olifant, lol, jaka nazwa, ale okej, dobra. Zostawmy jego Olifanta w spokoju. Muszę trochę pomyśleć, bo jestem początkującym w tą grę. Ja, tak jak, tak jak wielu, wielu, którzy to nagrywają. Muszę teraz troszeczkę pomyśleć, jak on zagra, jak ja mam zagrać, czy wystawić jakiegoś tanka, czy atakować, czy go roztapiać. No i teraz on mi wystawia tanka bardzo dobrze. Dwa punkty mniej. Tu i tu po jednym. Bardzo dobrze, miał cztery odwetu. Odwet, czyli jak ja go zaatakuję, to on mnie też. Taki ham. Hmm. Teraz tak, jak ja to położę tu na dole, to bym musiał najpierw to mu zniszczyć. A to zaraz tak. Nie zatruwam, teraz muszę coś wystawić. Hmm. Dobra. Oj kurde, tego, tego nie przewidziałem, myślałem, że on jest bezcielesny. Dobra, dobra, mój błąd. Bronię się, nie atakuję. Lepiej się obronić niż zaatakować. Roztapia się. Już dwa punkty, widzicie? Jakbym go dwa razy, no jakbym jeszcze ja tutaj, jak, jakby on po prostu sam atakował. To jest bardzo dobre. No, dla mnie to jest dobre, bo to jest łatwe. To jest... Mm, mm, Nekropolia to jest chyba najłatwiejsza talia. Aczkolwiek dla mnie jest bardzo łatwa i łatwo mi się nią gra. Grałem jeszcze przymierzem i, i tymi tutaj dzikusami. To, to jest chyba... Chuj wie co to jest, ale to są takie dzikusy. Mam to na drugim koncie, nagram też z tego jakieś odcinki.
Znowu mi jakimś tutaj tankiem wyjeżdża. No jego tutaj bardziej polega na tank, tank, tankowaniu damage'u, a ja roz, roztapiam tanków, więc nie wiem, też zależy od gracza, od kart. Atakujesz mi mojego żywiołaka. Masz niewrażliwy na odwet, to nie było niewrażliwe na odwet, po prostu zostało zniszczone. Ten ma odwet, ten się jeszcze regeneracja dwa, więc on się wyrega zaraz. Postaram się nim wyregać, bo jak ja go zaatakuję, to on mnie, widzicie, znowu trzy zniszczy. Ja go jakoś tutaj zaraz wyregam. O, on tu będzie mi jakąś wieżę, wieżę stawiał. On się jeszcze broni tego, to jest dobry. Ale powoli, powoli będzie się roztapiał, ja to trochę się pobronię, poatakuję go znienacka. Co to jest? Do końca gry. Dobra. Ja się wyregałem, mogę go zaatakować. On mnie w kolejnej rundzie zmiecie, ale spokojnie. On jest już tutaj się roz... A nie, on się nie roztapia. Dobra. Spokojnie, tak. Muszę się tego pozbyć, bo ma jeden damage. Tak, twie, te dwie karty zginą w kolejnej rundzie. Ja to wiem. Ale niech na razie w tej rundzie jeszcze podefują. Wię... Więzy z ziemią. Zaklęcie stworzenia. Efekt stały. Zaklęte stworzenie ulega zakotwiczeniu. Nie mogą opuścić swoich pozycji bojowych, póki nie zostaną zabite lub usunięte. Czyli ja nie mogę nim przesuwać. No nie wiem, czy to było potrzebne dawać to na niego. Ja go tu będę roztapiał i to ostro. Nie wiem, co to jest, ale użyję. Zobaczymy. Nawet nie chciało mi się czytać. Dobra, ty się roztapiasz, tak. Żeby nie było, że jestem nobem, nie? Ja wiem, że te dwie karty teraz mi padną. Bo to ja wiedziałem, żeby trochę podefować. Tak, wiedziałem, że padną. Ja coś, dlatego teraz mam otwarte pole, on ma do ataku w kolejnej rundzie. Ale tu ja się coś tutaj się wyłoży, już mam osiem ruchu będę miał. Więc spokojnie zdołam się obronić przed jakimkolwiek damage. Dobra, tego nie przewidziałem. On teraz dwa powinien mi zabrać. No, chciałem dokończyć przed jakimkolwiek damage'em na mojego bohatera w early game'ie, ale widzę, że po prostu zaskoczył mnie tym zaklęciem. I on teraz powinien zrobić tak, pyk. Tylko, tylko, tylko coś się długo zastanawiam. Gdy stworzenie w wieży wynalazcy jest zaatakowane, zadaje napastnikowi trzy punkty obrażeń. Stworzenie przystani wieży wynalazcy zyskuje uderzenie wyprzedzające. To nie, on nie jest z tym z przystani, gdzie? No, to kurwa on nie będzie takiego buffa miał, ni chuja. Ja mu takiego nie dam. Kurwa, nie wypytałem. Osiem ruchu. Mogę włożyć dwa stwory. Za pięć i za pięć nie. Za pięć i za trzy. Smok ma dobry odwet, czyli pobijesz się z nim. A nie, kurwa, to nie za trzy. Chciałem jeszcze roztopić. O kurwa, mam przesrane. Dobra. Za dwa mnie zabijesz i za dwa. Dobra.
Czas na Lorda. Wampirzy Lord. Jedyna chyba najlepsza karta. Jedna z najlepszych kart. No, bardzo chyba najlepsza karta. Tak, z Nekropolii. Mm, uderz sobie. Ale nie wiem, czemu na zatrutego i już prawie zniszczonego stwora dał taką kartę. Yy, na lasce jest zaatakowany, zadając... Teraz topię cię szmato i będziesz miał. Ma więcej elo ode mnie. Naprawdę, fajnie bym się poczuł, jakbym to wygrał. Przeciwko tej talii jest ciężko wygrać. Widzę, on tak tankami włada, damage'em, zaklęciami. Jakby on mi teraz, teraz znowu zaklęciem walnął, to... Wtasuj wybranego stworzenia do biblioteki właściciela. Co? Wtasuj wybrane stworzenie do biblioteki właściciela. Kurde, serio? Tu jakąś kartę mi zniszczył. Tego smoka mi wtasował znowu w talię. No i znowu mnie zaatakuje, teraz podwójnie. Oj, oj, dobra, robi się niebezpiecznie. Teraz jeszcze reganie. Ja tą kartę też mam, ale na mojej drugiej talii. Teraz ja jestem naprawdę pod nim. On ma bardzo straszną teraz przewagę nade mną. <clears throat> Tylko to teraz jest kwestia czasu. Bo ja na... teraz, żeby nie było, tak? Ja najpierw użyłem tak trochę cwanie. Pierw chciałem wyjść z tymi słabszymi stworkami, żeby on swoje zaklęcia na nie dał. Teraz ja mogę już w końcu moim wyjść jednym z najpotężniejszych, żeby już po prostu on tych debuffów nie przyjął, tych nieprzyjemnych zaklęć. Najpierw musiałem się pozbyć, pozbyć jego zaklęć na moich stworach słabszych. Teraz oczywiście ja. Tutaj lordem. Kurwa, jeszcze ruchy. Ja pierdolę. Jak się trafi karta za dwa punkty, będę szczęśliwy. Jak się nie trafi, jestem w dupie. Ryzykujemy? Czy go zatruć? Dobra, zatruję. Jeden, dobra. Minus jeden, minus jeden. Teraz... Pff, no jaki on ma łeb? Potwora, który ma już mniej... No mniej wszystkiego. O kurwa mać. No ja... Jebnie tym, jebnie tu i bym wtedy ja dwa stracił, on by znowu zaatakował. Zawahał się, bo chyba ten by wtedy oberwał. Co to jest? Większy żywiołak powietrza. Dobra, no to jakbym teraz chciał od razu już powiedzieć na wprost, że przegrywam. Dostaję naprawdę, jestem w dupie.
Co ty kurwa mi tym zrobisz? To jest atak z powietrza. Gdy tworzenie walczące wręcz zaatakuje. Jestem z powietrza. Nie wiem, nie wiem na co mu to było. On nie czyta tych kart? Nie rozumiem tego gościa, nie kminie jego mózgu. Ale no po prostu atakuje mnie kartami. Chyżość to stworzenie może w trakcie tej samej tury atakować i przemieszczać się. Lecz lecznicza moc powietrza, gdy to stworzenie odnosi obrażenia od ataku powietrza, zamiast tracić punkty zdrowia, odzyskuje je. O korba. Ekstra! Straciłeś tą kartę w swojej rundzie. Naprawdę jesteś geniuszem. Takim trochę jak ja, bo ja też tak dzisiaj traciłem karty. Mogę mu dwoma tankami wyjechać, ale tak, najpierw co ja chcę zrobić, to pozbyć się tego szajsu. Wychylać się. Karty z powietrza nie mogą przeciwko temu. Atak wręcz. Bardzo dobrze. Max strzelec, strzelec. Cztery i zatrucie. Bardzo dobry sposób. Ten się rega, więc po co tu mu... A nie, bo on ma coś takiego jak odwet teraz zwiększony. Obrażenia zadane... Dlatego temu, tego trzeba zatruć. A z tym sobie poradzę, bo trzy. Trzy oddam i w kolejnej rundzie jeszcze go dobiję. Ba, tak, tak, tak. Może tak być. Zaraz go jeszcze moja tutaj infekcja dwa będzie miał trzy. Tak, tak. Trochę, trochę jeszcze coś może tutaj wykminię w tej grze. No, trzymajcie kciuki. Naprawdę, naprawdę ciężki jest przeciwnik. I rzadko kiedy wygrywam przeciwko temu chujo dziko, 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 dziko gównem. Zobaczcie tego tygrysa, on jest po prostu... On wygląda, jakby był, kurwa, jakimś martwym płodem, ty. Był martwym płodem tygrysów wszystkich, jakich tylko są. No w ogóle zero futra, jakiś kurwa łysy jest. A ona się kurwa cieszy i go ujeżdża, nie? To jest chore. Tak, zrobił tak jak ja przewidywałem. On mnie za trzy, ja mu odwet za trzy. W kolejnej rundzie ja go za trzy biorę. Tak. Bardzo dobrze. Widzieliście? Przed chwilą to powiedziałem. Tylko jak mi on tu jebnie błyskawicą, to ja... Nie, trzy. Błyskawica tylko trzy bierze. Przeżyję. O, wilczuś. O, to jest bardzo głupia karta, bo jak ja mu zniszczę jakąś kartę, to on ucieka od razu na cmentarz. To on ma, jeśli w grze nie ma innych przyjaznych stworzeń, zniszcz tchórzliwy gnol. Zniszcz tchórzliwego gnola, no. Regenerację komu dasz? Jeszcze jemu dał to! No naprawdę nie wiem, nie wiem co on kmini. Teraz jeszcze go zatruję. Ja mógł teraz tak, za dwa zatruć go, będzie jeszcze zatru... Mógłbym się już go pozbyć. Ale tu widzę, że ta linia będzie mi tutaj padać. Hmm. Wtedy on pięć, cztery. Ten koleś nie żyje. Tutaj też już nie żyje, ale jeszcze za trzy walnę. Teraz tak. Trzy. Co mi zwiększy?
Zwiększa atak. Hmm, ataku chyba nie potrzebuję zbyt. Wolę... Tutaj był tak, kosztowało mnie to za trzy i za pięć karta. Nie, nie zgadza mi się. Tak, dobra, tank na dole. A. Na strzelca. Jep, tak jak przewidywałem, kolej zniszczy... A, ta karta dalej stoi, teraz jak z... Jak się nazywa tego talia? Yy, stworzenie przysta-, to oraz przystań. Jak on teraz da kartę na przysta-, z przystani tutaj, to będzie mnie... Wyprze-, uderzenie wyprzedzające. Ale to spokojnie, ja to roztopię moi, moimi trutkami. Ekstra, daj tu. O, broń się. Nie wiem po co, po co on tutaj to dał, ja nie jestem z bliska atakujący. Ja latam. E, jak moja karta ginie, mu zwiększa atak. Gdzie to dasz? Tu możesz dać. No, <laughs> macha nad nim. Ja się wychylam, bo on jest od chylania. Nie wiem, co on kmini. Teraz, teraz mogę już wam oznajmić, że i to ja troszeczkę wygrywam. Nie wiem, zobaczę jeszcze, co tutaj on będzie kminił. No nic nie wykminił. Nie zaatakował mnie, nic nie zrobił. Tutaj mi tylko zagraża, muszę tutaj się bronić koniecznie. No, no tu jeszcze może mi... O, ekstra! No dobra, pana zniszczymy, już nie będziesz miał tutaj nic. Ja jednak zadam bot, mid i top, żeby nie było, nie, że co ja tutaj gadam. Tak sobie to nazwałem. Za trzy, za dwa. Tu mógłbym cię zatruć i byś zniszczony był już. Zaraz pomyślę. Cztery. Dobra, to ja robię tak. Ciebie zatruję, ciebie już nie będzie. I po prostu robię ci po prostu wysyp. No i pana nie ma, dziękujemy. Teraz pan się musi bronić. A jebnij z tego, ja mam kradzież życia. Naprawdę przestraszyłem się twoich kart. Teraz widzieliście, na po... poddał się. G G W P. G G W P. Ale dobra, analiza, kurwa. Na początku mnie dojechał, aczkolwiek później się wysypałem moimi mocniejszymi stworami. Dziękuję za odcinek. Oj, i w ogóle jebać fubu, nie? Żeby nie było. Wieprza grubego, nie? Roztopimy go, nie? On przyjdzie taki gruby, ja go po prostu roztopię. Roztopmy go wszyscy, zbierzmy się, bądźmy taką trucizną dla niego i go kurwa roztopmy grubasa. Czas starcia siedemnaście minut, dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków Duel of Champions.